Siema, który meczek dzisiaj zagramy w Silent Huntera cztery Wolves of Pacific. Ostatnio dość, to dość mocno się patrzyłem samolotami, dość mocno zniszczyłem co najmniej jednego Betty, zrobiłem Betty i Zera, jak i dwa tankowce, ale to i tak jest. Jakby tylko miał więcej dział lotniczych, to bym go rozwalił na od razu, bo później już się nie pieprzę. Ja już tylko, tylko nie ściągam. Bo później dostaje się tak epickie działa pod koniec gry, że po prostu o ja cię. Tu będziemy, tu, tu będą już, będą już nasi. Nasze okręty już. Już na, na, na nasz front. Ale tu dalej, tu jest dalej linia frontu. Tu się front oceaniczna nie, przesu-, nie przesunęła, bo tu oni dalej rządzą. Na wyspę Wake. Mimo że powinni już dawno odpuścić. To jest nasz, o już. Ale muszę się na chwilę powstrzymać od jakiegokolwiek nagania nimi, bo ma to problemy techniczne. Ta, ta gra ma swoje problemy techniczne. Ma swoje problemy. Problemy tej gry nie będę nawet montował. Po prostu będę wrzucał po prostu siedemset p i tyle. Ta gra i tej ma za, za spore lagi. To odcinek ma mam tylko za spore lagi, bo zwykle to mam o, o wiele więcej klatek niż cztery czy pięć. Niż pięć klatek na sekundę. Ale będę przewołuję tylko, tylko to przekonwertuję na siedemset p albo ciutkę mniej. Ale raczej teraz, teraz mogę już normalnie wrzucać już normalnie odcinki bezpośrednio. To bo raczej nie przerobię po prostu na siedemset p. Na niskim poziomie po prostu później przekonferuję. Czyli od razu wrzucę i od razu je po prostu przerobię. Jeżeli się na, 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 zastanowię. Oj, błagam, żeby to teraz. Ja to ja sobie że to sobie włączę radar, bo tu mogło po prostu być chodzi o kanał do okrętów wojskowych i statków handlowych, a, a wolę tego uniknąć. Tej korenady. Stop. Zakończmy patrol. Yes. dziewięć okrętów zniszczonych.
Back in August, a very powerful amphibious U S attack force was sent to take over Guadalcanal Airfield and the surrounding occupied islands.
A, to to będzie posłuchać.
After two days, the Guadalcanal Airfield, named by the U S Marines Henderson Field, was under our control. During that month, the Japanese made two attempts to take over Henderson Field, but they failed, being stopped by the U S Marines. In the following period, the Japanese made an attempt to land more troops, but they were blocked by our carrier force in a naval battle in the eastern Solomons, where the Japanese lost a carrier and a destroyer for no U S losses. The next month, in September, another two attacks were stopped by the U S Marines, with the help of four thousand Marine reinforcements, which had landed despite the opposition of the Japanese Navy, which did manage to sink one carrier and one destroyer from the U S convoy. During October, both sides brought in reinforcements, and in the process, two naval battles were fought, one off Cape Esperance and one off Santa Cruz Islands.
Ups.
Later, another two Japanese attempts of taking the Henderson Field took place, and again, they failed. Last month, another two-day naval battle took place in the Slot between the U S Navy and the Japanese Navy, who were trying to resupply their troops in Guadalcanal. This battle resulted in many casualties, and many ships damaged or sunk for both sides, our greatest trophy being one Japanese battlecruiser sunk. As an overall result, the U S Navy succeeded in stopping the enemy in delivering the supplies and the reinforcements to Guadalcanal. This should facilitate our U S Marines mission in taking over the entire island and gaining air control in the Solomons.
No to zasilamy jeden do, do, do lotniskowców mniej więcej. To, to oczywiście tu macie oczywiście widok na przyszłości, jak, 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 jak ta łódź będzie wyglądała w przyszłości. Okej, tu będzie, będzie, będzie mieć powiedzieli niedługo. Tu mam podwójne działo, to... Ale ja, ja właśnie mam podwójne działo zamontowane. Jest ten jeden radar. Dziwne, że ja dalej mam te torpedy stare. Już dawno powinien mieć nowsze. Ale mam nadzieję, że, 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 że niedługo będzie ten w sensie na kolejną. W sensie na kolejną łódź, albo po prostu ją, po prostu ją przebudują. Jep. Ale to, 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 to mnie akurat mi szybko zajmuje, bo ogólnie to wiecie, to wie, wiecie, że, że to troszeczkę dłużej mi to zajmuje, że muszę przeskipować jeden dzień, że wszystko przeładowali, i tak dalej, i tak dalej. To to zajmuje czasu. Jep. Ja już prawie skończyłem ładować. Jeszcze tylko dwie torpedy załaduję, będzie git majonez. Dobra, skończyłem. Jeszcze go tym. Oni się naprawdę postarali. Dodam to.
Oni się naprawdę długo po to naprawiali to, więc czemu im tego nie dać, nie? O, zapomniał. Tu jeszcze ich nie mogę awansować jeszcze. Ciebie przemienimy miejscami. Nie, jeszcze nie. Jest za wcześnie. Ciebie tu umieszczę. Dobra, jep. Bez oznaczenia. Masz. Macie. Zasłużyli sobie na, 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 na te wszystkie oznaczenia. Zasłużyli sobie. Naprawdę sporo zrobili. Mieliśmy mocno okręt. Bo, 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 bo mieliśmy poważnie uszkodzeni. W bombach, ale niestety ten szok będzie to jest po prostu na, na bliskim ataku. Wiadomość to, że, że jeden jest od, od, od torped. Dobra, wycofuję. Next, back. Lecimy do, do, do przodu. No, no, to, to, to jest. Tym razem zrobimy tylko jeszcze raz. Dobra, dwudziesty trzeci zdesantujemy i lecimy znowu tam do góry. Znowu idziemy i... Może, może, może tym razem na, na filmy na, na to takie, to, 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 to teraz widzicie? Może nam się uda tym razem go na niego natrafić. Nie wiem, może tak, może nie. Raz mi się udało na, na, natrafić, ale te to będę tak poszło tak, tak, tak gęsto z siebie, że normalnie nic mu, mu nie zrobił, tylko poszerzyłem mu tą wyrwę. A nawet nie chciał tonąć, bo chcę się zadać okręt pancernik, to sami wiecie, że muszę je, wolę je równo je, je strzelać wzdłuż burty, bo to jest na, na większy współczynnik, że tą łódź zatopimy. No, desant artyleria, znowu zaatakujemy sobie ten port. Drugi raz.
Bearing one eight zero.
Może coś tu będzie. Może Yamato tam będzie stał, kto wie. Znowu tam będzie stał. Mam nadzieję, że, że gra się naprawi. Tylko, tylko ten lalę wyłączę, bo tylko poniżę mi grę. Dość poważnie. Mam nadzieję, że, że, że to się kuna naprawi z następnym uruchomieniem. No tak, to jest związane właśnie z... Odpalam radar.
No właśnie, no właśnie zaatakowanie, no widzę, widzę, że już powolutku się kontuje. I tak, do tego będę musiał co jakiś czas uruchamiać, tak samo jak laptopa. Laptopa. Tak, tak jak widzę, działa jak laptop, widzę. Mamy rok, który? Mamy czterdziesty drugiego grudnia, czyli już jest pierwsza rocznica tego na, na Pearl Harbor. Która właśnie się skończyła. Ale naprawdę to było naprawdę niemiłosierne, naprawdę, bo... Ale, ale no chyba czy nie. Ale oni się nie nauczyli. Że oni się naprawdę nie nauczyli jednej rzeczy. Że tu, jak została Polska zaatakowana, czy właśnie Gduńsk. Tu nie ma Gdyni. O, jest, jest Gdynia. No jest Gdynia. Że oni się na pewno nie nauczyli po prostu. No, Roosevelt oczywiście. Aleksandrię oczywiście, to atakujemy właśnie z... Jaka? Akurat w ubocie, ten port tak powinien wyglądać właśnie. Oczywiście w ubocie jest tylko ten wy, wycinek zrobiony, tylko dotąd. A powinien być cały. Jeszcze mamy tu taki port, jest też mały. Taki grecki, ale to, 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 że, że to port, port, port nie jest wygląda, bo te porty że nie, nie są wybudowane. No bo dla niej też jest taki port. Powinien być San, San Francisco co najmniej. O właśnie. Tylko ciekawe, czy oni ten... Ja tu muszę raz popłynąć, nie? Ciekawe, czy oni ten faktycznie ten most zrobili. Pod koniec wojny, na, na, na naszej będzie końcówkę wojny, to ja sobie tam sobie płynę. Żeby to tam za zakończyć, bo... Bo, bo, bo i tak tam będę... będę. No mogli też dodać San Francisco, nie? Jako port główny. Ciekawe dalszy. Ale te też to mogę wybrać. Eee, jak ja tylko nie znoszę tych jebanych samolotów. Aż. Kurde, aż ich nienawidzę, no. Już mnie świeże na nim. Niestety ja jest, na, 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 jestem za słaby, żeby mogę się mierzyć w ogóle ze samolotami. To jest po prostu... Mm, po prostu jestem po prostu za słabiutki na to.
Nie jestem za, za słabe. Pamiętam, że jak tam wpłynę, to będę miał takie lagi, że sto pięćdziesiąt.
One, two.
Plus jeden. Że miał takie lagi. A dobrze o tym wiem, bo, bo wiem, co mówię. Nie, teraz znowu zaatakujemy sobie ten port. Ja, ja go zawsze atakuję w momencie po Pearl Harbor. Kolejny, kolejny la, las tam wpłynę. Ja, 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 ja czasem sobie takie zasady jak grałem. Że codziennie tam co roku przypływam tam w tamte miejsce i atakuję im kolosalne okręty wojenne. To jest po prostu kolosalne ilości. Dlatego tak mocno... Jeżeli łódź podwodna będzie za, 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 tam się za, zapuszczać, oni to sobie odpuszczą. Japońcy o tym, za, za, admiracja japońska zapomni o tym miejscu. No to zapomni, że tam w ogóle, w ogóle tak, takie rzecz się w ogóle zdarzyła. Może przed pierwszej wojnie światowej, tak to powiem, że były takie jakby nie nas powierzchniowe. Mi nie było dość miło, bo Włosi w pierwszej wojnie światowej dość często robili sobie lajny na, na te porty, więc robili takie zabezpieczenia, że po prostu no ja pierdziulę. A, muszę, muszę niestety ten, ten lada wyłączyć, bo, bo jeszcze mi kurna mi coś mi się stanie. Muszę go wyłączyć kompletnie, bo będę miał takie zaraz lagi. O, już się, już, o, już się zaczyna, o, już się zaczyna. Co tu mamy?
Bearing three, four.
Co to jest? Eee, kutel. Kutel rybacki. Pff. Nie będę się z tym nawet bił, bo to, bo to jest wersja chińska, nie, nie japońska. To są japońskie statki. To, to, to na, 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 nie są japońskie, są bardziej chińskie. Z budowy. Wiadomo, oni mogą wezwać nam ten. Wsparcie. Powietrza.
Ship spotted. Bearing six, three, long range.
Yes, sir. Back emergency.
Musimy tutaj się osa zatrzymać. To na, natychmiast. Jak najszybciej. Dawaj, przy pięciu ja po prostu wyłączam maszynownię. Jak to będzie piątkę, to znaczy on wyłączy maszynownię. Jeszcze nie, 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 jeszcze nie.
Yes, sir.
All stop.
To wystarczy dziewiątek tego.
Yes, sir. Back emergency.
Za wstecz. Jest tak. I lecimy do góry. Tu mamy akurat wyspę Samolona. Salomon Island, a tu mamy Marshall Island. Marshalla. Mamy. To jest chyba Paulala chyba. To są porty dość... Dwa małe porty. Tutaj można zaatakować, ale tym razem to będzie troszeczkę inaczej, my się rzucamy na coś wiele bardziej ambitnego. To tak nie możemy na, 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 nadwpływać, bo to jest za duże ryzyko. Ale zamierzam wpłynąć kurde z powrotem do tego portu jednego. To będzie po prostu piękne. To będzie po prostu znowu. No i muszę, muszę, muszę ten kurs troszeczkę poprawić. To będzie po prostu znowu piękne, bo im znowu im rozwalę im znowu tony okrętów wojennych. Drugi raz pod rząd. To jest ambitny plan i powinien się udać. Nie wykręcą, to jest krót, bardzo krótki zwrot, więc więc b, b, będzie, wykręcimy to. Co to sobie inteligencja to wykręci, to jest...
Ship spotted. Bearing four one.
To zniszczycie, czy co to kurna jest? Ziu. O oh. Fuck. Jesus.
Yes.
Muszę troszeczkę skręcić, bo mówimy przez port.
Yes.
Troszeczkę zmienię troszeczkę kurs.
Co mamy? Hmm?
Merchant. Closing. Bearing. Two, seven. Long range.
O ja cię. Hmm. Jak on płynie? Powiem tak. Mogę, mogę, mogę go zatopić, ale wtedy ja odpuszczę sobie. Nie będę próbował natopić.
Rudder.
Żeby zatopić na, na coś większego, zaatakować te pacelniki tam, to powinien wolę oszczędzać topę na razie. Proszę, za to, za to nadal. Co powiedziałem? Tu, o, oho, oho. Oczywiście oni. Za dużo byłem nachalny tutaj.
One, zero.
Za dużo lat, lat, lat dałem się wykryć przez statki handlowe i... No nie wiem, samoloty. Ale po jakim czasie? Jaki refleks? Długi. Refleks go, godny szachisty, naprawdę. Naprawdę, refleks to naprawdę to i godny szachiści. Szachisty, bo... Teraz tak kurna wolno szedł. Czy oni nas... Czy, to, czy tam dowódca tam po prostu spało?
Yes, sir.
Czy oni się tam, tam obijają na tej wyspie? To jest główna wyspa stoczniowa. Hmm. Co tu mamy w ogóle?
Contact. Merchant. Closing. Bearing. Six.
Serio?
Long range.
Taki statek. Taki statek to może mi może mi powiedzieć w dupsko jedynie.
Yes, sir. Yes, sir.
A sobie obsługa swojego za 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 działa.
Yes, sir.
Jest przed nami nad prost. On, on jest przed nami nad prost.
Yes, sir. Man the deck gun. Yes, sir.
On jest dziesięć stopni przed nami, więc on, on gdzieś tu musi być. Jest. Kąt poproszę. cztery kilometry. Jeszcze to wcześnie.
Yes, sir.
Trzeba od, trzeba od, od, nie, powinien. O właśnie, tak teraz.
Yes, sir.
I wykręcać w prawo.
Firing at will.
Yes, sir. Hard to starboard.
Nie dać się mu artylerii namierzyć. Był rozumiem dłuższy. Nie dać mu się namierzyć, bo to będzie bolesne dla nas. Oj, chyba mamy problemy z celnością.
Yes, sir.
Co powiedziałem?
Rudder. Rudder. Hard to port. Hard to port.
Czy da się ustawić, żeby mi, mi namierzyło okręt wroga?
Yes, sir. Rudder. Rudder.
Bo akurat dobrze trafiamy. No bo tak od samego początku tam tak mogło zacznie. O właśnie, właśnie za, za, zaczął do mnie nie strzelać, no to no, będę przejmuję kontrolę nad, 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 nad artylerią. Ciutkę za dużo. Ciutkę mniej. Jest, jest, jesteśmy naprawdę blisko. Jeszcze niżej. Ciutkę wyżej. Powinien, nie powinien tego la, labić okrętem podwodnym. Prze, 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 przeszedł nad nami pocisk.
Yes, sir. Hard to port.
Chyba mu działko wykluczyłem z bitwy.
Yes, sir.
Tak, chyba mu działko wykluczyłem z bitwy. Mhm. Nie, nie, nie jest zniszczony. Więc... Dobra. Eksplodował. Nie może strzelać.
Yes, sir.
I wyrąbał w powietrze. No i pięknie. Hehe.
Yes, sir.
Patrzcie. No da się, da się z takimi okrętami zobaczyć, jeżeli wie, wie się, co się robi, nie? Ja zacząłem atak, kiedy okręt jedzie budą jest składany dziobem. Gorzej, kiedy statek ma na dziobie artylerię, a nie na rufie. No i to właśnie jest właśnie przewaga tego właśnie. Jak właśnie na dziobie, to masz o wiele lepsze pole do popisu, bo rozwalisz lepiej statek, a, a nie na rufie. To, to działa od niszczyciela. To był taki film, tak, subskrybujcie, lajkujcie. To cześć!